Witam w kolejnym odcinku na kanale Bigmilk Fishing. Miałem nie nagrywać, ponieważ jak słyszycie, jest dosyć spory wiatr. Ale ta rybka, dosłownie ta złota wzdręga pod dwadzieścia pięć centymetrów mnie skusiła, żeby wam ponagrywać. Mam nadzieję, że teraz już te wideo będą lepsze wychodzić. Idziemy ją wypuścić. Yy, nagrałem wam chyba TikToka, nie wiem, czy on będzie, czy nie. Czy będzie to wstawka do tego filmu. Rybka wypuszczona. A ja biorę się za odczepienie z podbieraka yy, haczyka i zobaczymy, co dalej. No, piękne łowisko. Znane wam z TikToka, jest to te starorzecze. Całe szczęście tutaj, gdzie ja jestem, nie wieje za bardzo, bo jest to taka zaciszna strona, gdzie jest dużo krzaków, ale teraz na przykład taki podmuch może mi pokrzyżować plany, więc yy, nie wiem, jak wyjdzie z tym nagrywaniem. Aktualnie kończę wam ten minutowy ponad wstęp i widzimy się albo przy następnej rybce, albo przy czymś cokolwiek, co będę robił. No i słuchajcie, długo nie trzeba było czekać, jest kolejna rybka, taka płotka. Puszczam ją, jeszcze wam coś powiem o zanęcie, zanim ją odhaczę i wypuszczę. Jest to trapper lin karaś z dodatkiem pinek. Więc no, tak dzisiaj łowimy. Do tego pięciometrowa boloneczka, spławik jednogramowy, trochę niedoważony, ale tym się będę jeszcze zaraz zajmował. I płotka ma w dzióbku haczyk osiemnaście Kamatsu z tej serii Champion, coś tam. Przepraszam, jeśli będzie to nieprofesjonalnie nagrywany film, ponieważ mam nowy telefon i nie znam za bardzo jego możliwości ani funkcji. Wiem na pewno, że ma lepszą kamerę. Nie wiem jak z mikrofonem. Tak wygląda płotka. Ja ją odhaczam i wypuszczam, bo szkoda jej. Okej, trochę może zmniejszę to przybliżenie, bo tu jakieś... nie wiem jakie jest. Ale okej. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać, bo jest trochę wiatr. Myślałem, że widać trochę tam spławika. Przepraszam od razu za ten wiatr. O, trochę przerzucimy żyłkę. Ale no cóż, ja nie wpływam na to, jaki jest wiatr. I opowiem wam trochę o tym, co się ze mną dzieje. Otóż yy, nie mam za dużych chęci do nagrań. To jest po pierwsze, dlaczego nie ma filmów. Założyłem wam TikToka, żebyście mieli jakieś tam chociaż relacje z tych wypadów. Mam nadzieję, że chociaż jeden TikTok na wypad się pojawi. Ale cóż, mam nadzieję, że uda mi się też daily zrobić, yy, kiedy będę nad jeziorem pewnym w Wielkopolsce. Oczywiście nie jest to żadna tajemnica, to jest jezioro Gołuchów. Yy, niedaleko Kalisza.
Będę tam przez dziesięć dni i mam nadzieję, że każ- w każdym dniu powstanie jakieś króciutkie daily, chociażby na TikToku. Ale myślę, że będę też nagrywał daily, tak jak teraz wam nagrywam na YouTube'a. Ale yy, to już będzie po wypadzie raczej. A na TikToku będziecie mieli krótkie skróty dnia wieczorem, zazwyczaj nagrywane, kiedy raczej będę sobie spinningował bardzo leciutko za okonkiem. Ale teraz co? Czekam ja na branie. Wiatr trochę mi zwiewa żyłkę. Może wam nagram trochę przed wyjazdem jeszcze jako wstęp do... Jest ryba. Aj, spadła. No tak to jest, jak holuje się jedną ręką. Yy, dobra, na razie położymy spławik tutaj, ponieważ chcę z wami porozmawiać. Mam nadzieję, że uda mi się wam nagrać jeszcze zakupy, jeśli właścicielka sklepu pozwoli. Yy, ponieważ chciałbym wam jako taki króciutki wstęp to nagrać. A jak nie, to jest taka, <laughs> powiedzmy, ukryta kamera mini wejdzie w, a, do akcji. Yy, dobra. I tak, wyjeżdżam na dziesięć dni. Mam nadzieję, że jako do wstępu uda mi się też wam trochę nagrać mojej jazdy przede wszystkim samochodem. Bo w tamtym roku już miało coś się takiego pojawić na kanale. Ale niestety mi się nie udało, ponieważ nie chciało mi się nagrywać, to po pierwsze, a po drugie tak jakoś wolałem nie, bo to był taki pierwszy rok, gdzie intensywniej łowiłem, nie wiedziałem jak tam będzie. Mam nadzieję, że się powtórzy w tym roku, co było w tamtym, ponieważ w tamtym ogromnie z kolegą zaszaleliśmy. Mnóstwo karasi na bata połowiliśmy. Niestety nie mam bata i będę łowił raczej w tym roku na bolonkę, ale zobaczymy, może uda mi się yy, naprawić jeszcze jednego, drugiego mojego bata. Poczekajcie, może tam to... O, no tutaj jest taki mały mankament, jeżdżą ciągle samochody. Ale dzisiaj przy wietrze to raczej nie jest duży problem. Yy, no nic, ja nie będę już zwlekał, bo no muszę zarzucić, póki jest fajna pogoda i trochę donęcić. A odezwę się do was później. No i rzut poskutkował malutką płotką. I wcześniej jeszcze jedna spadła. Tak więc tak to jest. Okej, słuchajcie, mam co chwilę jakieś brania, spady. No co, rybka jest aktywna, to na pewno trochę podnęciłem. Jest założony jeden robaczek, były dwa, ale nic nie brało. Tam pod drugim brzegiem się spławia, ale nie chciałbym ryzykować zerwania jednego spławika. Mam też ze sobą... O, właśnie zbranie. Mam też ze sobą fiderka. Ale jego na razie nie rozkładam, może potem. Mam trochę czasu jeszcze, żeby go rozłożyć. No nic, łowię dalej.
Oj, niestety mi spadła rybka, ale po dłuższej chwili mamy albo leszcza, albo krąpia, nie wiem co to jest, za malutkie, żeby określić, ale raczej leszczyk malutki. Ja go odhaczam, wypuszczam i tyle. No i po dłuższej chwili oczekiwania mamy taką oto płoteczkę. Wiatr się trochę uspokoił, ale słoneczko zaszło i to mnie niepokoi. Ale zapowiada się, że raczej wyjdzie zaraz za chmurek. O, właśnie się rozświetla. Rybki też zaczęły brać po dłuższej chwili. Więc co, widzimy się przy następnej rybce, myślę. Okej, udało się po dłuższej chwili oczekiwania złowić płotkę. Dwa spady jakiś mikrorybek. No i uklejka w międzyczasie, ale uklejek wam staram się nie pokazywać, no bo co to jest za przyjemność złowić uklejkę. A z drążki płotki to już fajne rybki. Ponieważ dosyć długo nic się nie działo, nie nagrywałem wam, a złowiłem raptem uklejkę, to nagram wam mikropłoteczkę. No średnio się zrobiło, średnio. Słoneczko zaszło, ciemna chmura idzie, może będzie padać. No ale wiecie, pada deszcz, bierze leszcz. Bądźmy dobrej nadziei. Okej, mała aktualizacja tego, co się dzieje. O, właśnie miałem branie. Zarzuciłem sobie fiderka. Przerzuciłem boloneczkę. No i czekamy. A właśnie, jest branie, więc zaraz się włączę. Słuchajcie, mała aktualizacja. Zjeżdża się coraz więcej wędkarzy. Nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. No, złowiłem dwie płotki w międzyczasie. I jeśli nic nie będę mógł nagrać, ponieważ będzie tu coraz więcej wędkarzy, albo po prostu dużo osób będzie łowić wokół mnie, to nie chcę im przeszkadzać swoim pierdzieleniem. I zrobimy tak, że ja pożegnam się z wami w domu i powiem jeszcze, co tam się udało połowić. Ewentualnie wkleję wam zdjęcia tych ryb, ponieważ może porobię zdjęć trochę. A na tą chwilę kończę nagrywki. Okej, słuchajcie, mała aktualizacja na fiderku, nic się nie dzieje. Um, urwałem haczyk, ale zawiązałem nowy, wszystko jest jak powinno. Pierwsze branie już było, złowiłem uklejkę, niestety nie mam zdjęć, ale zapowiada się, że będę mógł aktualnie jeszcze trochę ponagrywać. Mam jeszcze jakąś godzinkę, może niecałą łowienia, więc jeszcze trochę pona- połowimy i ponagrywamy. Okej, mała aktualizacja, dorobiłem zanęty, podnęciłem. Poplątało mi się zestaw na bolące, ale go odplątałem. Przerzuciłem fiderka i to wszystko. Rybki nie złowiłem. No i spełnił się mój czarny sen. Sumik karłowaty zaraz pod buta pójdzie, już wam tego nie będę pokazywał. No i takie rybki to ja rozumiem. Tamten szkodnik już w krzakach leży.
Po dłuższym czasie bez brań znowu szkodnik idzie pod buta. No i historia zatacza koło, po sumiku jest płotka. No i w nieudanym rzucie złowiłem płotkę. E, przepraszam, uklejkę, ponieważ rzut był nieudany, ponieważ miałem zaplątanie na szczytówce i tylko uderzyłem o wodę. Haczyk wpadł do wody, a uklejka od razu wzięła. Nic, odhaczam, wypuszczam. Okej, podczas mojego dzwonienia do dziadka, żeby po mnie przyjechał, wpadła taka oto płoteczka.